Cześć i witaj na kanale Świat Ludzkich Historii. Zanim zaczniesz, naciśnij przycisk lubię to i zasubskrybuj, abyśmy mogli kontynuować tworzenie takich historii. Zaczynajmy! Samolot był gotowy do startu. Silniki buczały jednostajnie, światła awaryjne przy drzwiach jarzyły się delikatnie, a stewardzi kończyły ostatnie kontrole przed odlotem. Większość pasażerów zajęła już miejsca, zapinając pasy i układając bagaże podręczne w schowkach nad głowami. Wtedy wydarzyło się coś, co natychmiast zmieniło atmosferę w kabinie. Mężczyzna siedzący w rzędzie przy wyjściu awaryjnym, wysoki, w średnim wieku, w eleganckim garniturze, nagle podniósł głos na jedną ze stewards. Ludzie w pobliżu zamarli, słysząc jego ostry ton. Co pani sobie wyobraża? Warknął, patrząc na drobną kobietę w granatowym mundurze. Nie będę słuchał żadnych poleceń od jakiejś stewardzi. Kobieta, choć widać było, że jest zaskoczona, zachowała profesjonalizm. Proszę pana, zgodnie z procedurami pasażerowie siedzący przy wyjściach awaryjnych muszą być gotowi do współpracy w razie ewakuacji. Jeśli nie chce pan się zastosować do zasad bezpieczeństwa, będziemy musieli zmienić pana miejsce. Mężczyzna prychnął, patrząc na nią z wyższością. To jakiś absurd. Niech pani znajdzie sobie kogoś innego do rozkazywania. W kabinie zapadła cisza. Kilka osób spojrzało po sobie, wyczuwając napięcie w powietrzu. Stewardesa westchnęła i skinęła głową do kolegi z załogi, który szybko podszedł do kokpitu. Chwilę później głos kapitana rozległ się przez głośniki. Szanowni pasażerowie, mamy niewielkie opóźnienie. Jeden z podróżnych musi najpierw wyjaśnić pewną sprawę z załogą. Dopóki stewardesa nie otrzyma przeprosin, ten samolot nie wystartuje. Cisza w kabinie stała się jeszcze głębsza. Wszyscy spojrzeli na mężczyznę. Czy przeprosi? Czy samolot w ogóle wystartuje? Mężczyzna zmarszczył brwi i rozejrzał się po kabinie, jakby oczekiwał, że ktoś go poprze. Jego twarz nabrała ciemniejszego odcienia, a ręce zacisnęły się w pięści na podłokietnikach. To jakiś żart. Rzucił, patrząc raz na stewardesę, raz na pasażerów. Nikt jednak nie odpowiedział. Większość ludzi wpatrywała się w niego w milczeniu. Ktoś cicho chrząknął, ktoś inny spojrzał w okno, jakby chciał uniknąć konfrontacji, ale dało się wyczuć, że wszyscy czekają na jego reakcję. Nie będę się płaszczył przed kimś, kto przesadza ze swoimi obowiązkami, dodał, zaciskając zęby. Stewardesa nadal stała obok niego, nie okazując zdenerwowania. Proszę pana, nie chodzi o płaszczenie się, tylko o szacunek i procedury bezpieczeństwa. To bzdura. Warknął.
Startujemy czy nie? Zamiast odpowiedzi, kapitan ponownie odezwał się przez głośniki. Powtórzę, dopóki stewardesa nie otrzyma przeprosin, nie startujemy. Jeśli pasażer odmawia, możemy zorganizować jego wyjście z samolotu. Kilka osób zaczęło przytakiwać, ktoś nawet rzucił. No i bardzo dobrze. Chyba pan żartuje, mężczyzna potrząsnął głową. Z powodu takiej bzdury mamy wszyscy siedzieć tutaj, jak idioci. To nie jest bzdura, odpowiedziała stanowczo stewardesa. W tym momencie do akcji wkroczył drugi steward, nieco wyższy, bardziej postawny mężczyzna, który pojawił się obok siedzenia pasażera. Proszę pana, to ostatnie ostrzeżenie. Jeśli nie jest pan gotów przeprosić, zostanie pan wyproszony z pokładu. Mężczyzna prychnął. To jakaś tyrania. W porządku, proszę, pokażcie mi drogę do wyjścia. Kilka osób westchnęło z niedowierzaniem. Niektórzy pokręcili głowami. Naprawdę woli pan zostać wyprowadzony i stracić lot, zamiast po prostu powiedzieć dwa słowa? Zapytała starsza kobieta z pierwszego rzędu. Tak, bo nie dam sobą pomiatać. Steward skinął głową do stewardesy i ruszył w stronę kokpitu, by wezwać obsługę naziemną. Mężczyzna tymczasem poprawił marynarkę i skrzyżował ramiona, jakby chciał podkreślić swoją determinację. Kilku pasażerów zaczęło się szeptem naradzać, ktoś wyciągnął telefon, nagrywając całą sytuację. Nagle ciszę przerwał głos młodego chłopaka siedzącego kilka rzędów dalej. Facet, serio? Mamy wszyscy czekać, bo masz za duże ego. Śmiech rozległ się w kilku miejscach. Mężczyzna spojrzał w bok, jego twarz zadrżała. Przez chwilę wyglądało, jakby chciał coś powiedzieć, ale zatrzymał się. W tym momencie steward wrócił. Obsługa lotniska jest już w drodze. W oczach mężczyzny pojawił się cień paniki. W końcu, jeśli zostanie wyrzucony z samolotu, nie tylko straci lot, ale być może trafi na listę osób, które nie mogą już latać tymi liniami. Przez chwilę milczał. Potem odchrząknął. Dobra, powiedział cicho. Słucham. Stewardesa uniosła brwi. Mężczyzna ścisnął podłokietniki i westchnął ciężko. Przepraszam, powiedział, choć w jego głosie nie było ani grama skruchy. Nie słyszałam. Mężczyzna otworzył usta, jakby miał coś powiedzieć, ale zamiast tego pokręcił głową i nagle wybuchnął. Co to za idiotyczny spektakl? Mam się tu kajać jak winowajcą.
Za co? To wy mnie upokarzacie, a nie ja was. W kabinie rozległy się pełne niedowierzania westchnienia. Ktoś gwizdnął pod nosem, ktoś inny powiedział półgłosem. Facet się pogrąża. Kapitan ponownie włączył się przez głośniki. Ostatnia szansa. Albo pasażer stosuje się do zasad i okazuje szacunek załodze, albo zostaje wyprowadzony. Tymczasem na początku samolotu pojawiło się dwóch funkcjonariuszy ochrony lotniska. Ich obecność wywołała poruszenie wśród pasażerów. Mężczyzna spojrzał na nich i zacisnął szczęki. Nie możecie mnie wyrzucić, powiedział, unosząc ręce. Mam bilet, mam prawo tu być. Ma pan prawo być, odparł spokojnie jeden z ochroniarzy. Ale tylko jeśli przestrzega pan zasad i nie stwarza problemów. Stewardesa spojrzała na mężczyznę i powiedziała cicho. Wystarczy jedno szczere przepraszam i możemy lecieć. Mężczyzna spojrzał na nią, potem na funkcjonariuszy i znowu na pasażerów. W końcu uśmiechnął się kpiąco.
Wiecie co?
Nie będę przepraszał. Ale nie musicie mnie wyrzucać, sam wysiadam. Kilka osób wydało z siebie zduszone okrzyki zaskoczenia.
Serio?
Rzucił ktoś z tyłu. No to szerokiej drogi, dodał inny pasażer. Mężczyzna wstał z furią. Funkcjonariusze towarzyszyli mu, gotowi na wszelki wypadek, ale on nie stawiał oporu. Gdy tylko zniknął, w kabinie rozległy się brawa. Stewardesa wymieniła spojrzenie ze stewardem i westchnęła z ulgą. Kilka minut później kapitan znów przemówił przez głośniki. Dziękujemy za cierpliwość. Załoga jest gotowa. Zaraz rozpoczynamy procedurę startu. Samolot w końcu zaczął kołować. Jednak gdy wszyscy myśleli, że historia dobiegła końca, stewardesa poczuła, jak jej telefon w kieszeni munduru lekko wibruje. Otrzymała wiadomość od koleżanki z obsługi naziemnej. Ten facet nie poszedł do terminala. Kłóci się teraz przy bramce i twierdzi, że ktoś w samolocie zabrał mu torbę. Twierdzi, że to spisek. Stewardesa spojrzała przez okno. Przy rękawie prowadzącym do terminala dostrzegła ochroniarzy próbujących uspokoić rozwścieczonego mężczyznę. Niektórzy ludzie po prostu nie potrafią odpuścić, mruknął steward, który też spojrzał przez okno. Stewardesa tylko się uśmiechnęła i poprawiła mundur. Cóż, teraz to już nie nasz problem. Samolot przyspieszył na pasie startowym i po chwili wzbił się w powietrze, zostawiając awanturującego się pasażera daleko za sobą.
Na lotnisku, przy bramce, sytuacja robiła się coraz bardziej napięta. Mężczyzna, który jeszcze przed chwilą z dumą opuszczał samolot, teraz stał z wyrazem absolutnej furii na twarzy, wymachując rękami i żądając interwencji. Ktoś ukradł moją torbę. Wrzeszczał, zwracając się do pracowniczki lotniska za stanowiskiem odpraw. Była w schowku nad moim siedzeniem, a teraz jej nie mam. Kobieta spojrzała na niego z profesjonalnym spokojem. Proszę pana, skoro opuścił pan pokład, pański bagaż powinien również zostać zabrany przez załogę i dostarczony tutaj. No właśnie, więc gdzie ona jest? Jeden z ochroniarzy, który wcześniej eskortował go z samolotu, spojrzał na niego z nieukrywanym sceptycyzmem. Jest pan pewien, że torba w ogóle była na pokładzie? Oczywiście, że była. Syknął mężczyzna. Włożyłem ją tam osobiście. W tym momencie podeszła do nich inna stewardesa, trzymając w ręku tablet. Sprawdziliśmy schowki, proszę pana. W miejscu, gdzie pan siedział, nie było żadnej torby.
Co?
Jego twarz momentalnie zrobiła się purpurowa. To niemożliwe. Ktoś musiał ją zabrać. Ochroniarze spojrzeli po sobie. Może zostawił ją pan wcześniej na kontroli bezpieczeństwa. Zaproponował jeden z nich. Nie, nie. Mężczyzna pokręcił głową z niedowierzaniem. To był czarny skórzany neseser. Były w nim ważne dokumenty, pieniądze i... Urwał w pół zdania, jakby nagle zdał sobie z czegoś sprawę.
I?
Zapytał ktoś, unosząc brew. Mężczyzna przełknął ślinę. Jego wzrok nerwowo przebiegł po twarzach zgromadzonych wokół ludzi. Nagle wydawał się mniej pewny siebie.
I?
Po prostu muszę ją znaleźć. Rzucił, unikając spojrzenia. W tym momencie podszedł kolejny pracownik lotniska, niosąc w rękach niewielki czarny neseser. Szukamy właściciela tej torby, powiedział. Podobno może w niej być coś podejrzanego. Mężczyzna zbladł.
To moja.
Zanim panu ją oddamy, musi pan potwierdzić zawartość, powiedział stanowczo ochroniarz. Mężczyzna ścisnął usta i odsunął się o krok. Naprawdę musimy to robić tutaj. Takie procedury, proszę pana. Jeden z ochroniarzy otworzył neseser i zajrzał do środka. Przez chwilę trwała cisza. A potem ochroniarz uniósł brwi i spojrzał na mężczyznę. Ciekawe dokumenty pan tu ma. Mężczyzna przełknął ślinę. To prywatne sprawy. Nie jestem pewien, czy służby celne się z tym zgodzą. Jeden z funkcjonariuszy wyjął z torby kilka plików banknotów, a za nimi coś, co wyglądało jak sfałszowane dokumenty.
Proszę za mną, powiedział spokojnie ochroniarz, chwytając mężczyznę za ramię. To pomyłka, rzucił mężczyzna, ale nikt już mu nie wierzył. Zamiast wzbić się w przestworza, jego podróż właśnie dobiegła końca i to w miejscu, którego z pewnością nie miał w planach. Mężczyzna, nadal protestując, został odprowadzony do oddzielnego pomieszczenia w strefie kontroli celnej. Tam czekał już na niego funkcjonariusz służb granicznych, wysoki, barczysty mężczyzna w granatowym mundurze, który bez cienia emocji spojrzał na podejrzanego. Proszę usiąść, powiedział stanowczo, wskazując metalowe krzesło przy biurku. Mężczyzna zawahał się, ale w końcu opadł na siedzisko, próbując zachować resztki godności. To jakiś absurd, wycedził przez zęby. Mam prawo wiedzieć, dlaczego mnie zatrzymano. Funkcjonariusz otworzył neseser i powoli wyłożył jego zawartość na stół. Plik banknotów, kilka dokumentów z różnymi nazwiskami, kilka paszportów, a także coś, co wyglądało jak pendrive owinięty w czarną kopertę. Może pan wyjaśnić, skąd u pana te dokumenty? Zapytał funkcjonariusz, spoglądając mu prosto w oczy. Mężczyzna oblizał nerwowo wargi. To materiały biznesowe. Wszystko jest legalne. Naprawdę. Funkcjonariusz podniósł jeden z paszportów i otworzył go. Bo wygląda na to, że mamy tu przynajmniej trzy różne nazwiska, a każde z innym zdjęciem. To nie tak, jak pan myśli, rzucił szybko mężczyzna. Jestem przedstawicielem handlowym, to wszystko są dokumenty moich klientów. W takim razie na pewno nie będzie problemem, jeśli zweryfikujemy ich autentyczność, powiedział spokojnie funkcjonariusz, po czym zwrócił się do stojącego obok strażnika. Skontaktujcie się z Wydziałem do Spraw Przestępczości Finansowej. Mężczyzna otworzył usta, jakby chciał zaprotestować, ale w tej samej chwili do pomieszczenia weszła kolejna osoba, kobieta w eleganckim szarym garniturze, z identyfikatorem służb specjalnych. Proszę wybaczyć, że się wtrącę, powiedziała, podchodząc bliżej. Ale wydaje mi się, że nasz podejrzany nie jest zwykłym pasażerem. Mężczyzna zesztywniał. Kobieta położyła przed nim zdjęcie z monitoringu lotniskowego. Przedstawiało jego samego, ale w innym ubraniu, a obok niego stał ktoś jeszcze, inny mężczyzna, który wyglądał na zagranicznego biznesmena. Spotkał się pan dziś z tym człowiekiem, powiedziała, stukając palcem w zdjęcie. Wiemy, że przekazał panu pewną przesyłkę. Chcemy wiedzieć, co było w środku. Mężczyzna milczał, ale jego oczy nerwowo latały po pokoju.
Jeśli będzie pan współpracował, możemy rozważyć złagodzenie zarzutów, dodała kobieta chłodnym tonem. Mężczyzna przez chwilę mierzył ją wzrokiem. Nie wiem, o czym pani mówi, powiedział w końcu, choć jego głos drżał. Funkcjonariuszka westchnęła. W porządku. W takim razie oficjalnie zostaje pan zatrzymany pod zarzutem fałszowania dokumentów, prania pieniędzy oraz możliwego szmuglowania poufnych danych. Mężczyzna zerwał się na równe nogi. Nie możecie mnie zatrzymać. Strażnicy natychmiast złapali go za ramiona i przycisnęli do krzesła. Wręcz przeciwnie, powiedziała funkcjonariuszka, przyglądając mu się z satysfakcją. Możemy. I właśnie to robimy. Kilka minut później został zakuty w kajdanki i wyprowadzony do pomieszczenia zatrzymań. Gdy drzwi za nim się zamknęły, funkcjonariuszka spojrzała na ochroniarza lotniskowego. A wszystko zaczęło się od zwykłej awantury na pokładzie. Ochroniarz uśmiechnął się lekko. Niektórych ludzi gubi ich własna pycha. Po chwili oboje wrócili do swoich obowiązków, podczas gdy samolot, który opuścił mężczyzna, już dawno zmierzał w stronę celu. Mężczyzna siedział w niewielkiej, surowo urządzonej celi aresztu śledczego. Białe ściany, metalowa pryczą i małe okratowane okno to była jego nowa rzeczywistość. Jego elegancki garnitur był teraz pognięciony i zabrudzony, a jego pewność siebie zupełnie wyparowała. Minęły 2 dni od chwili, gdy został zatrzymany na lotnisku. Przesłuchiwano go wielokrotnie, ale konsekwentnie zaprzeczał wszystkim zarzutom. Niestety dla niego, dowody mówiły same za siebie. Znalezione w jego neseserze fałszywe dokumenty i duże sumy gotówki sprawiły, że śledczy szybko powiązali go z międzynarodową siatką zajmującą się oszustwami finansowymi. Jego prawnicy próbowali wynegocjować warunki zwolnienia, ale prokuratura była nieugięta. Groziła mu długa odsiadka. Tymczasem samolot, który opuścił w akcie buntu i pychy, bez problemów doleciał do celu. Kapitan, po usunięciu problematycznego pasażera, przeprosił wszystkich za opóźnienie. Pasażerowie, początkowo zdenerwowani całą sytuacją, szybko o niej zapomnieli, zajmując się swoimi sprawami, niektórzy oglądali filmy, inni czytali książki lub spali. Stewardesa, którą wcześniej mężczyzna obraził, wróciła do swoich obowiązków, profesjonalnie obsługując podróżnych, jakby nic się nie stało. Gdy samolot w końcu wylądował na lotnisku docelowym, kapitan raz jeszcze podziękował pasażerom za cierpliwość. Ludzie wysiadali jeden po drugim, gotowi rozpocząć swoje podróże, spotkać się z rodziną lub udać na spotkania biznesowe. Mężczyzna, który jeszcze kilka godzin wcześniej sądził, że jest ponad wszystkimi, teraz siedział w zimnej celi i myślał o jednym.
O tym, jak jeden moment arogancji i niechęć do wypowiedzenia prostego słowa „przepraszam” doprowadziły go do upadku. I choć wciąż miał nadzieję, że uda mu się uniknąć kary, jedno było pewne: jego życie nigdy już nie będzie takie samo.